Nie wiem.
Lecimy z tematem.
A może wpierdolimy się teraz w środek mapy i spróbujemy zrobić parę misji i zostajemy tam.
Dobra, dawaj. Jolo.
Chyba że gdzieś...
Może tak, najpierw się do...
No downtown jest fajny. Tu jest fajny jeszcze zbiór misji taki kuszący.
Może na... No. Właśnie, dozbrójmy się najpierw, a potem robimy te...
No dobra, to dawajcie to downtown.
Dobra.
Dobra, dobra.
Downtown w sumie jest spoko, bo tam z reguły jest tak, że ludzie tam lecą i się bunkrują po budynkach i raczej ciężko na kogoś trafić.
Ciężko tam się znaleźć ogólnie, no.
Dokładnie, no.
No to lecimy.
Ale... Gdzie kurwa ty
Gdzie ty
A to...
wyskoczyłeś?
poleciałeś?
A, to już lecę.
Ja pierdolę, kurwa, to jest kurwa, to jest gość, nie.
Ja myślałem, ta pierwsza oznaczona misja, nie? <laughs>
No, downtown cały czas, kurwa, no słuchaj, co mówimy.
No ale to sobie oznaczyłeś chyba, czy jak?
Spojrzałem na zły celownik. Na złe oznaczenie.
Matko jedyna. To jest taki wysoki budynek, kurwa. To ja lecę wtedy na górę jego.
No, to jest na pewno tutaj nisko. Mam.
Ja już lecę w stronę, bo jestem jeszcze w powietrzu.
Robak w środku?
A to w sumie mogłem skoczyć. Ja lecę w dół, no widzisz. Nie, pewnie już, co?
To tylko klatką schodową.
On jest w budynku.
To typ?
Nie, to zadanie.
Misja, dobra.
No.
Dobra, ja muszę coś tu zebrać jeszcze.
Dobra, już robię.
No weź rób, bo tu jest kolejna, to może wtedy weźmiemy od razu kolejną.
No, no, dokładnie.
No, dobra, dobra.
Ja już tam spróbuję ją zlokalizować, chyba jest tu gdzieś obok, słyszałem.
Śmiało. To tam się przykamp ładnie koło tej misji. Lecimy z tematem.
Właśnie jeszcze jej nie widzę.
A ja idę już plądrować ten trzeci budynek, w którym jest trzecia misja. Może ta się pojawi gdzieś koło.
Kurwa, słyszę tą misję, ona chyba na dach. Drabina? Ty, jak tam się dostać?
Zrobione.
Brawo.
Drabiny żadnej nie ma. Dobra, mam pomysł. Do tego budynku się wpierdolę, polecę tam windą na górę i zeskoczę z niego.
Jak tu kurwa wejść?
Gdzie te windy tam do góry? Strzelają jebańce.
Ja jebie, co tu się dzieje?
Ty, ja też mam problem teraz, kurwa.
Kurwa, w sraku brudnym jestem. Trzecie wejście do tego samego budynku, może? Ja jebie.
No dobra, tu jest winda.
Na niego może mogę lecieć tylko z tego dużego, spróbuję.
Ja właśnie spróbuję z góry zlecieć.
Macie gdzieś tam misję już tam aktywną? A, koło misji jesteście.
Zaraz będę miał, zaraz będę miał.
No, dobra, dobra. A tutaj w bloku czyściutko.
Tylko na którym ona jest budynku? Na tym, dobra, widzę ją.
Byłeś w tej koło mnie, ale ja tam ona jest... Dwa, zlecisz na nią, widzisz ją?
Ja już biorę, tak, no już mam ją.
Dobra, zajebiście. Dobra, to lecimy tak.
Dobra. Ona jest niedaleko mnie.
No raczej bliżej nas. A, bo ty lecisz z góry, tak? Czy jak?
No. Już jestem.
Wiesz.
Ktoś strzelił do mnie. Nie wiem skąd. Na mapie to widać.
Tam... Z W, z NW.
Oznaczam, koło sklepu są.
Chodzę do was.
Uruchomili BSP.
Może? Nie.
Gdzie oni są?
Jak masz ten sklep? Tutaj. O.
Masz tego może. RPG coś.
O! <laughs> Ty wiesz, co ja lubię.
Ja tego nie wiem jak strzelać.
Na dach?
Dobra, wracamy po tamtą misję ostatnią.
Możemy, no.
No dawaj.
Tylko też chyba będzie trzeba skoczyć.
O, czerwona skrzynka, czekajcie.
Jest coś fajnego?
Strzały.
Amunicja obalająca, jakby ktoś chciał. I snajperka.
O, ja z chęcią.
Ja snajperkę mogę wziąć też, no.
Do mojej broni ta amunicja będzie jak...
To dawajcie, bo ja tego nie... O, czujnik pulsu, dobra. Ja mam drona, jakbyście mieli C4.
Ja mam niestety dwa koktajle.
Ej, tu jest amunicja chyba w tym budynku, co? Który to jest?
Tak, komisariat. No ale nie po drabinie, proponuję dookoła.
To jest. O już chuj.
Tak, tam zanim wejdziesz, to tędy szybciej.
Gdzieś się strzelają w okolicy.
Też ja mam w chuj amunicji.
No dobra.
Strefa już powoli idzie, zdążymy tą misję, no spróbujmy. Kurwa,
Jeżeli będzie...
Dobra, dobra.
szaleństwo znowu, ale idziemy.
Dobra, to szaleństwo znowu bez kitu. No dobra.
Bez szaleństwa nie ma zabawy.
A ją było chujowo znaleźć chyba, czy nie? Znalazły się?
Spróbujemy, nie?
Ona jest na dole chyba, tak wygląda coś.
Ale jest na tyle blisko strefy, że jak nie znajdziemy, to spierdolimy, no.
RPG.
No. Gorzej jak trzeba będzie zabezpieczać też poza strefą.
No to najwyżej już teraz pilnujemy tej strefy i chuj.
O, o. Jak coś proponuję szybko do auta wejść, bo coś uruchomi BSP.
Mam.
Dobra, zajebiście.
Dawajcie do auta szybciutko.
No, po furę możemy podejść.
Czekaj, mam tutaj skrzynkę jeszcze.
Dobra, dobra.
Sporo pieniędzy, nie? Więc...
Mamy hajs na zrzut, no.
Ja prowadzę.
Dawaj, wyjedź już na tą ulicę czy coś.
Ej, tylko to... O dobra, to jest w komisariacie, to spoko.
A, myślałem, że tędy przejadę.
Dobra, to lećcie tam, jedźcie tam, ja tu przelatuję krzaczorami.
Jedź tam bardziej lewą stroną.
Mhm.
To już tutaj jest.
Musiałem się w kład wrzucić. O tak.
Na pierwszym piętrze chyba.
Tak, u góry. Dawaj.
Dobra.
Sekund, raz.
Pięknie.
No ja proponuję tam na sklepik gdzieś pojechać w te rejony.
Dobra.
Tam dalej, a nie, bo to Quarry już.
Ja bym nawet proponował sklepik tu zahaczyć gdzieś, no, gdzieś blisko.
A tutaj?
A tu?
Tutaj. To tam oznaczyłem właśnie przed chwilą.
A ten, co ja oznaczyłeś, to nie.
No wcześniej go oznaczyłem, ale już go usunąłem, bo tam jest blisko w sumie do tego Quara, tam często jest... No ale możemy spróbować, no już jak chcecie.
Ale nie ma tam samochodu w środku. To już moim zdaniem to już jest w drodze na ten. Chodźcie.
No dobra, dawajcie.
Dobra, to chodźmy tam.
I skina zmieniło moje auto. Widziałeś to?
Ładnie. Ej, tutaj gdzieś auto jeździ. A, to ty, dobra. Jezus Maria.
Dobra, wsiadka, wsiadka.
Jak się obsrałem.
Gaci nie zapomniał zmienić.
A czemu ty...
<laughs>
Nie, nie, ej, tutaj mamy sklep chyba, co? Na sklep jedziemy najpierw.
Tak.
Helikopter nad nami, helikopter.
Dobra, olej go, olej go.
O.
Niech uważa, bo go zestrzelę.
Mam RPG-a.
Spojrzeniem. O kurwa, ale wysoko.
Ej, to może jak już mamy tak ładnie widoczną strefę, byśmy się gdzieś tutaj w środku wbili, gdzieś się zapunktowali.
To jest dobra fura.
Tak, no już zaraz się wbijamy. O kurwa, pany. Tędy muszę chyba.
Dawaj, dawaj.
No, naokoło trzeba.
Uważajcie na ten budynek, nie?
No.
Gdzie to jest?
Tutaj, tutaj, blisko już.
Tutaj w środku gdzieś. Dobra, wsiadamy.
A, dobra już. Dobra, ja biorę zrzut. Rzucam i żeby nie było kurwa, że później się zgubi. RPG tu leży.
To już zrzut był wcześniej.
Ana.
Dobra, to ja kupię 4 BSP na pewno. Maskę mam. Kevlary mam. To potrzebuję jakiejś maski czy coś.
Ja bym coś chciał.
Maskę chcesz?
Tak.
Dobra, i co, spierdalamy?
Tam się do nich już strzela.
Ty, nasz rzut zleciał, ja pierdolę, ale kaszana.
Dobra.
No.
Albo chodźmy tam, podejdźmy tam.
Ale po co?
Bo sobie wezmę wtedy ten zestaw, gdzie mam inne atuty.
To lećcie, ja już tutaj jeszcze
Ja już właśnie wziąłem
Tu mogą być typy, nie?
pozbieram hajs.
zestaw z atutami.
Tu jest czujnik pulsu, jakbyście chcieli.
Już mam.
Fura jedzie, fura jedzie, fura jedzie.
Ja mam RPG jak coś.
Minie was. Nie, kurwa. No to strzel do niej.
Kurwa, za późno.
Nie, to trzeba poczekać, dobrze. Zgrać to.
Dobra, zawijamy się stąd. Bierzcie ten zrzut i...
Dobra, szybko potem.
Osłaniaj go tam przy zrzucie.
A, on poszedł. Dobra, Jezus, sorry.
Dobra, wszystko.
Wszystko?
A nie, jeszcze te cztery. A nie, ja mam te cztery, dobra, wszystko.
Ma ktoś skrzynię z amunicją?
Niestety.
Ciekawe.
A do czego potrzebujesz amunicję? Ja nie używam nawet leć.
Do niczego na razie, ale później by nam się miny doładowały, jakbyśmy mieli skrzynkę.
A ja jedną minę mam jak coś też.
Ja bym chciał skrzynkę z amunicji.
Dobra, nie ma co tu wchodzić, odjeżdżamy, odjeżdżamy stąd.
No, jedźmy tam centralnie w ten środek, tam gdzie mamy najbardziej widoczną strefę, nie? Ja nie mogę. To może ten domek tutaj.
Oznaczaj coś tam.
Chociaż nie.
Ja bym, kurwa... U góry bym się zbunkrował, tutaj, na niebieski.
Ej, tutaj jest misja, zobacz. Tutaj jest misja. To może być...
No albo tam, na misję jeszcze może.
No, uderzymy na misję od razu.
Bo lepiej mieć pozycję u góry niż na dole. Zawsze można zeskoczyć, a pod górę już nie podejdziesz raczej tak łatwo.
Dobra, to przy tej misji gdzieś.
Ej, tam była skrzynka. No dobra, już. Olał ją.
Nie olał, ja tylko nie wiedziałem.
Gdzie ty jedziesz?
Nie, bo nie wiedziałem, z której strony te skały podejść, ale z tej strony się spierdolę.
Wow. Paweł.
Gdybym wpadli przez okno do chałupy, to by były jaja, co?
<laughs> Paweł będzie
No.
Ty, a wiecie jaką ostatnio miałem scenę na solo?
skakał.
Typek wjechał samochodem na górę do komisariatu.
Co?
Jak?
Jak?
Nie wiem, kurwa, po schodach, ale jak on tam nawinął?
A, zeskoczył pewnie z góry czy coś.
Jak z góry? Samochodem?
O, ktoś strzelał, ktoś strzelał.
RPG poleciało jedno.
Dobra, skanujemy. W skanerze nie widać.
Czysto, czysto na radarze.
Bijam tam od razu.
Razem, no.
Gdzie to jest? U góry?
U góry, u góry. Tu jest gdzieś skrzynka w pobliżu. Jest.
Zobaczcie dach.
Tu jest broń, jak ktoś chce, ale pewnie macie już
Mamy. Jest kevlar.
No nie wiem, no można spróbować. Ale trzeba by zjechać na dół trochę.
Polowanie jest na ciebie, Daniel.
Dobra, zawijamy do fury. To jest i tak za duży budynek. Daleko na razie. Dobra, misja?
Misja, misja. A potem szybko wracamy.
Spróbujmy. Nie podoba mi się to miejsce tam, ale...
Przeskanujcie obok przejeżdżając.
Ja skanuję cały czas, jest czysto.
Czysto na razie.
Czysto, czysto, nikogo.
Mam BSP w razie czego, nie? Ale jak jest czysto, to nie ma co.
To uruchom. Uruchom, uruchom.
Nie, no właśnie, bo skaner też pokazuje, więc jak skaner nie pokaże, to BSP też nie pokaże, nie?
W sumie przy tej fazie gry mogą już mieć ducha aktywnego, nie?
Dobra, szybka akcja.
No dlatego mówię właśnie.
Bierzemy to i wypierdalamy do fury, oznaczacie wtedy już w samym środku strefy.
Na niebieski jedź, na niebieski znacznik tam gdzie miałem, tutaj gdzieś w te chaty. O nie, kurwa!
No właśnie.
Patrzcie, tutaj musimy jechać. Dobra.
Na niebieski znacznik.
Do fury, co?
Ja prowadzę, to moje auto.
<laughs>
Masz. Tylko wiecie, to tam ja puszczę BSP, jak będziemy podjeżdżać i wtedy zobaczymy, w
Dobra.
O kurwa.
której chacie nie ma typów, nie? Żebyśmy się nie nadziali na jakąś tam ekipę.
Dawaj, puszczaj, puszczaj.
Puszczam. O właśnie. Wygląda czysto, więc możemy spróbować.
Pierwsza, pierwsza.
Od strony sklepu jest dwóch typów, widzicie?
Ta tutaj.
Dobra, tutaj od razu.
A po drugiej stronie?
Chodźcie, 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 chodźcie. To jest dobrze.
Nie ma co kombinować, bo oni już są tam zbunkrowani.
To jest dobre miejsce. Dawaj, Daniel.
Dobra, nie wybijajcie szyb. Tu jest skrzynki sprawdzone, ale... O, mierzą, mierzą, mierzą,
Właśnie szyby wybijcie, bo ja...
W domu
O!
mierzą, nie podchodź do okna.
naprzeciwko. W domu naprzeciwko.
O.
Dajmy go, czekaj.
Jak coś, ja mogę z RPG mu przywalić.
Powalony jeden.
W oknie?
Snajpera teraz mam. O, odsuń się!
Po kewie, po kewie. Kurwa, po co tak głośno?
Mogą reanimować tam pod drabiną typa. On już pewnie wrócił do nich.
Tak pewnie robią właśnie.
Odejdźcie, on jest tam!
Widzę, widzę, widzę.
Kurwa, widzę go, widzę go.
Kurwa, no zająłem se okno, już trzech się posadziło tam.
Dostał?
Jaka dziwna ta gra. O, czekaj, tam jest. Dobra, ma po kewlarze, wystarczy go dowalić.
Kurwa, czemu nie trafiam w niego za chwilę?
Kurwa, oddech mi się.
Po kewie.
Powaliłem jednego.
Kurwa, mam teraz też po kewie.
Leci go ratować. Za ścianą jest tutaj.
Dobra. Smacznego. Bon voyage.
Dobra, ja lecę na dół. Stawić te miny.
Jeden powalony. Jeden powalony. Tam na dachu biegnie. W tej strony.
A czy do nas też... A to ty biegasz, dobra. Jedzie fura do nas też, uwaga.
O teraz jak już rakiet nie mam XD. Macie jakieś rakiety?
No właśnie, niepotrzebnie je zużywałeś.
Daniel, masz jakieś rakiety przy sobie?
No czy... Nie mam.
Wybieg, wybieg! Dostał.
Kurwa no.
Dobra, oni tam wjechali do nich. Zostaw, kurwa, nie strzelaj! Po chuj się zdradzasz!
Tak.
Przecież widzisz, że się strzelają tam, niech się wybiją.
Tak. Dobra.
Nas nie widać, bo my strzelamy z tłumikiem.
Ale drywa nie ma tłumika właśnie.
Wyskoczył, wyskoczył.
Też mam tłumik, też mam tłumik.
Kurwa.
No nie brzmiało jak tłumik.
A mam, a mam.
Dobra, nie mierzcie tam do nich, bo jeżdżą typy koło nas z tym.
Ja już mam mało amunicji w sumie też.
Proszę.
Kładę Claymora.
Ty masz drywa jakąś snajperę, czy nie?
Nie.
To daj mi amunicję do snajpery, jak masz.
Czekaj, dobra.
Ja mogę dać do szturmowego, bo nie używam. A ty też nie masz szturmowego chyba, co?
Trzymaj.
O, zajebiście, dzięki.
Ale z chęcią przyjmę do pistolet albo PM.
O, to ja mam PMA właśnie też, ale ile masz?
A.
Bo ja mam w sumie dużo,
Kurwa.
Ja jeden magazynek tylko mam cały.
mogę dać ci trochę.
O, super, dzięki.
Aha.
Dobra, odsuńcie się od okien. Wtedy nas nie zrobią z rakiety. Gdzie jesteś, penisie?
Trafiłem w czapkę typa.
W oknie jest.
Powaliłem tam.
Ile położyć Claymora przy drzwiach?
Jest typ.
W schodach jest, połóż.
Przebieg. Tu jest w środku.
Jest.
Daniel, masz płytki?
Jest tutaj.
Dostał.
Masz płytki?
Zakładam.
Kurwa, nie wchodź mi w kadr.
Sorry, ale się chciałem ustawić.
To do drugiego okna się ustaw.
Ktoś tam nalot puścił.
Zajebało, bo już jest przy drugim.
Tam jest, biegną, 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 no. Jest ich dwóch.
Chodzą.
Wchodzą, wchodzą.
Jest. Jeden Claymore.
Uwaga, uwaga! Dobra.
Zakładam.
Ubieraj, ubieraj, śmiało. Uważajcie, żeby od okna nas nie zrobił.
4 metry. Właśnie tam chyba są.
Ma ktoś jakiś granat? Coś takiego? Nic?
Nie, już nie. Wchodzą, wchodzą, drzwi się otwierają.
Jest blisko schodów.
Dobra, zdjąłem mu pancerz.
Zajebałem jednego, zajebałem jednego. Dobra, drużyna wyeliminowana była. Stój, ja cię uleczę.
Idźcie, idźcie, proszę. Sprawdźcie te rzeczy na dole, ja mierzę.
Ja tam nie wchodzę.
Ma ktoś płytkę pancerza w zapasie?
Mam, masz.
Dzięki.
Czekaj.
Ale jedną ci wyrzucę, bo ja tylko jedną chciałem.
Dałem ci.
Dobra.
Tam zrzut z tyłu spadł, nie? Mogą być typy.
No to celuj tam, celuj. Jestem.
Fura idzie do nas, fura idzie, fura idzie. Na zrzut pewnie jadą.
Ma ktoś jeszcze minę jakąś?
Nic.
Nie mam nic właśnie.
Dobra,
Przydałby się ten zrzut właśnie.
Biorą zrzut.
pozamykają drzwi na dole. A skrzynka z amunicją czy coś?
Też nie.
Nie.
Ale jesteśmy bez amunicji, to się wystrzelamy w końcu.
Ja to mam dużo.
Ja mam amunicji dużo akurat do...
Jest na dole jakaś broń. O, ja po tym typie pozbieram.
Fura jedzie jakaś. O, dostałem, kurwa, w plecy przecież.
Czekaj. Podejdź tu.
Daj mi tą płytkę drywa, jak masz, bo mnie zajebali.
Dobra, czekaj, już ci rzucam.
A na dole nie było żadnych płytek?
Gdzie na nich strefa, panowie? Ale ich nie ruszy, kurwa.
Jeszcze nie, ale za chwilę będzie ich ruszało.
Majcie...
Kurwa! Jak on
Tam z okna, uważaj.
Macie dużo...
mnie tam widzi, jak ja go nie widzę?
No to...
No dostałem znowu, kurwa.
Plecy jeszcze, plecy.
Nie plecy, z przodu cały czas dostaję.
Dobra, połóż się.
Kurwa, kewa nie mam żadnego.
Ja już też nie mam, tylko jestem na letargu.
Masz.
Będą musieli wpierdalać, bo nie mają strefy.
Robak, tutaj jest pancerz.
No kurwa, skąd mnie zajebał?
Kurwa.
Czekaj, Daniel, osłaniaj. Chodź do mnie, Robak, chodź. Robak.
Tutaj chodź, bo stąd mnie raczej nie trafi. W rogu.
O kurwa.
Co jest?
Nalot.
Mierzył do mnie.
Nalot.
Kurwa, uwaga, nie przechodzić przy oknie, bo mierzy tu cały czas.
Kurwa, czemu nie mogę wziąć tego? Nie mogę tego kewa wziąć. 27 metrów na N.
Dobra, chmura ich wypycha z chałupy, już wyskoczyła większość.
Plecy też mamy.
Plecy mamy, no. Masz na rzeź go?
Obczajajcie schody, panowie, ktoś. Granat wpadł.
Jest czysto. Przez okno nam rzucili granat.
Wchodzą, patrzcie, wchodzą!
Dobra, zabity. Szybko, dozbrajamy się. Maska.
Nalot precyzyjny.
Bierz go, bierz go. Obok nas przyjechali. Mam kevlara i mam mało amunicji, kurwa, chujowo.
Patrzcie na schody, patrzcie na schody, ja rzucę sobie nalot.
Patrzę, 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 patrzę.
Dwóch, obaj, obaj na schody, grywa na schody.
Dobra. No ale zaraz strefa nas będzie wypychać.
Nie tak blisko, odsuń się trochę. Już nas wypycha, no.
No to niech nas wypycha, my zaraz kogoś tutaj nalotem pierdolniemy najwyżej.
Fucking fuck.
Dobra, jeszcze nie robię tego nalotu.
Jak coś mam C4.
Do czerwonego budynku tu. Tam, który ale jakoś...
Tam były typy, nie?
Jeszcze mamy 4 sekundy.
Wyrzutnie rakiet może.
Mamy maski, trzeba iść tyłem. Dobra, wchodzi, idziemy i przy tym budynku tutaj.
Dobra.
Chodźcie do tej chatki może, która z tych od razu, co właśnie, o.
Do tej małej chatki, do tej małej chatki, no.
Tak, ale w strefie, szybko. Kurwa. Zajebałem.
Dobra, czekaj, drzwi zamknij. Dobra, git. Ja stoję tu przy tych drzwiach.
Panowie, fuj mało ludzi. BSP nalot bym puścił.
Ja mam C4 tutaj położone na drzwiach, podejdźcie.
Puszczam, ja mam drona, kurwa.
Podejdźcie. Bum! Nara, frajerze.
Zajebałeś ich? Zajebałeś ich?
Tak. Dostał na ryj.
Słuchaj. Morda, otwórz na chwilę drzwi. Nie, na ten budynek obok mnie. Otwórz. Dobra, ja muszę wyjść.
Po lewej są w budynku, będą do nas wpierdalać pewnie.
Dobra.
Zrobiłem nalot na nich. Płytki zakładać.
Walą z tego budynku, będą biec do nas, uwaga.
Ja nie mam płytek w ogóle.
Uwaga, będą biegać zaraz.
Dobra, patrzcie na drzwi, patrzcie na drzwi. Powoli, jesteśmy w samym środku.
Aha.
Ty patrz tutaj przez ten. Grywa tamten.
Chodzą, chodzą.
Kurwa, co jest? Rozjebali mnie.
Kurwa, mnie też.
<laughs> Czaisz, to on był ostatni!
Kurwa, źle to zrobiliśmy. Trzeba było wyjść z tego budynku, jak strefa szła do nich i ich tam napierdalać, jak będą wybiegać.
Za nasz budynek się trzeba było schować.
Tak, no dokładnie.
Ja...
Tak
No trudno.
No dobra, mamy nauczkę.
to trzeba zrobić. To które miejsce? Drugie.
Czwarte chyba.
Drugie, no.
Drugie?
Jak czwarte?
Drugie.
O kurwa.
Jak było 7 typów, 6 jak jeszcze żyliśmy, więc...
Czaisz?
A bez kitu, no. No to dobrze i tak, to prawie wygraliśmy.